Mieszkańcy osiedli Zamenhofa czy Rejtana powinni się przyzwyczaić do widoku dzików. Te stworzenia płoszone są tylko, gdy sprawiają zagrożenie. Tak jednak nie jest w Lesznie. Żadnego incydentu z atakami dzików nie zgłoszono od ponad dwudziestu lat. Dziki na terenie miasta nie podlegają również odstrzałowi. Leszno nie leży na terenie okręgu łowieckiego. Jedynie policja ma uprawnienia do odstrzału i to jedynie w przypadku ataku zwierzęcia. Do naszej redakcji, policji i Straży Miejskiej docierają coraz częstsze zgłoszenia dotyczące dzików na osiedlu Zamenhofa. Jak informuje Monika Rzymełka, oficer prasowy leszczyńskiej policji, czy Lucyna Gbiorczyk z Biura Prasowego Urzędu Miasta, zgłoszenia dotyczą jednak dzików widzianych z okien czy balkonów, a nie ataków, a nawet niszczenia mienia. Zarówno dzielnicowy, jak i Straż Miejska kilkukrotnie sprawdzali doniesienia. Straż Miejska jest wyposażona przez Biuro Gospodarki Komunalnej w petardy do ewentualnego płoszenia dzików. Robią to jednak sporadycznie w chwili, w której przez dziki dochodzi do niszczenia mienia, na przykład na terenie boisk. Dlaczego dziki są w mieście? Na to pytanie odpowiedział Konrad Szawaryn, komendant posterunku Państwowej Straży Łowieckiej w Lesznie. Po pierwsze, osiedla te znajdują się w bliskiej odległości od lasów. Po drugie, dziki na osiedla zwabia łatwy dostęp do jedzenia. Po trzecie, to okres, w którym lochy mają młode, by je wykarmić, kierują się tam, gdzie łatwo zdobyć jedzenie, a o to nie trudno na osiedlach. Po czwarte, w dobie pandemii, gdy wiele osób zostaje w domu, a na ulicach i osiedlach jest mniejszy ruch niż zwykle, zwierzęta nabierają więcej odwagi. Po piąte wreszcie, tereny, na których mieszkają dziki, zostały mocno ograniczone przez trasy szybkiego ruchu i dziki mają utrudnioną migrację. Konrad Szawaryn ostrzega też, by nie płoszyć dzików na własną rękę. Zostawione w spokoju nie zrobią nikomu krzywdy, sprowokowane mogą jednak zaatakować, szczególnie teraz, gdy lochy mają małe, przez co ich instynkt obronny jest silniejszy. O tym, czego nie robić, informują zarówno Straż Łowiecka, Policja i Straż Miejska. Dziki na osiedlach szukają jedzenia, dlatego nie wolno ich dokarmiać, co robią niektórzy mieszkańcy. Straż Miejska trafiła kilkukrotnie na sterty usypanych dla zwierząt żołędzi. Kosze na odpady bio powinny być zawsze szczelnie zamykane, a żadnych odpadów jadalnych nie powinno zostawiać się pod śmietnikami. W miejscach, w których wiemy, że możemy spotkać dziki, psy najlepiej wyprowadzać na smyczy, a do samych zwierząt nie podchodzić. Nie należy też próbować odstraszać dzików na własną rękę, choćby petardami. Za to grozi nie tylko potencjalny atak zwierzęcia, ale nawet nagana, grzywna w wysokości do pięciu tysięcy złotych lub areszt według artykułu osiemdziesiątego trzeciego Kodeksu Wykroczeń. Przyzwyczajone do ludzi dziki są niegroźne. Będzie ich mniej, gdy mieszkańcy osiedli znów wyjdą z domów.